No, czym, czym nas wkurzysz dzisiaj?
No niczym, czekam aż ty nas zaczniesz wkurzać.
Ja rzekomo cię wkurzam od rana.
No nie.
Mówiłam ci, że mój komputer nie jest najlepszy do tego, aby weryfikować linki z Google'a.
Czemu?
Bo u mnie się już nic nie dzieje. Ewentualnie afera mailowa.
Co tam?
Ty nie zapoznałeś się? Bo ja się zapoznałam.
No to tłumacz.
To nie wiesz, o co chodzi?
To nie ja mam wiedzieć, tylko widzowie mają wiedzieć.
A to po co ty tu przychodzisz i siedzisz ze mną?
Żeby skomentować.
Na profilu w aplikacji Telegram pojawiły się nowe materiały, które rzekomo mają pochodzić ze skrzynki maila Michała Dworczyka. Jeszcze jaśniej?
Mhm. Duda równa się przeproś. Co ma Duda do Dworczyka?
Tym razem korespondencja dotyczy prezydenckiej kampanii Andrzeja Dudy. W wymianie wiadomości między Michałem Dworczykiem a innymi urzędnikami przewija się wątek sprawy L G B T i wpływ tego tematu na wynik wyborczy. Czyli z tego można wywnioskować, że dzięki temu, że wyzwał L G B T, L G B T-owców, to wygrał wybory.
No. Według Dworczyka, tak?
Co?
Według Dworczyka.
Według Onetu. Sami napisali, w wymianie wiadomości między Michałem Dworczykiem a innymi urzędnikami przewija się wątek sprawy L G B T i wpływu tego tematu na wynik wyborczy. Czyli zasugerowali, że to, to jest to, czego ludzie potrzebowali, czyli to jest to, czego ludzie chcieli, żeby prezydent się postawił jasno po którejś stronie. No i się postawił jasno, że L G B T to ideo- ideologia.
No.
Wątkiem przewodnim w rzekomych mailach ze skrzynki pocztowej Michała Dworczyka jest polityka prorodzinna i propozycje, jakie mogą, jakie może ogłosić Andrzej Duda w swojej kampanii wyborczej. Rozmawiali o tym, ach, aby wzorować się na, rozwijają, na rozwiązaniach węgierskich. Rozmowa toczyła się w dniach piętnastego szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Ale y, Węgrzy teraz nie dostają jakichś kar, sankcji od Unii za...
No od Unii Europejskiej.
Tylko nie wiem, co oni tam zrobili z tymi...
No jakieś tam kampanie właśnie takie anty-L G B T-owskie.
No ale kampanię czy prawo? Bo ja słyszałam, że oni prawo zmienili.
Nie wiem, nie pamiętam nawet co tam się działo na Węgrzech konkretnie. L G B T.
Jakieś ustawy, bo wchodziły. Taki Orban, taki Kaczyński, tylko Orban.
Tylko że tam się chociaż dogaduje z Putinem, a Kaczyński z nikim.
Z Trumpem się dogadywał.
No i Trumpa usunęli. Może z Kaczyńskim nie warto się dogadywać, bo usuwają go od razu.
No Putin się pewnie boi dogadać z Kaczyńskim, że straci stanowisko jak Trump.
Mhm.
Podejrzewam, że to wina Kaczyńskiego.
Pewnie tak.
No ale po, poprztrykałeś tutaj, ale nie dowiedzieliśmy się, czy oni ustanowili prawo, czy oni nie ustanowili prawa. No, nowe prawo to zestaw poprawek do już istniejących ustaw pod ogólną nazwą surowych działań przeciw sprawcom czynów pedofilskich. Zrównuje ono pornografię i treści przedstawiające seksualność dla...
A, o to chodzi.
Dla niej... Ach, powinno być chyba dla tej samej... Dla niej, nie, dla niej samej z informacjami o homoseksualizmie, zmianie płci oraz płci innej niż ta wpisana w akcie urodzenia. I przewiduje, że takie treści nie mogą być dostępne w przestrzeni publicznej dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Mowa tu szczegółowo o mediach linearnych, reklamach, edukacji poprzez wprowadzanie zmian w przepisach regulujących te sfery. Ale generalnie zakazuje się udostępniania takich treści osobom poniżej osiemnastego roku życia poprzez zmiany w ustawie o ochronie rodziny. Aha, czyli takie na Pornhubie mo- mogłaby być wtedy edukacja y, seksualna i mówienie o tym, że... Teraz nie wiem, jak to powiedzieć, żeby się nikt nie obraził.
A że co, że L G B T istnieje, czy co?
No.
No tak. Znaczy chyba ogólnie o seksualności można mówić dopiero od osiemnastego roku życia, tak?
No to fajnie, bo jak już będzie osiemnaście lat i jeszcze się nie wyedukuje, no to dzieci więcej będzie.
O.
Dzieci będą miały dzieci.
Wzrost demograficzny, przecież o to walczy cała Europa.
Orban to jedną ustawą zmieni.
No.
No, ale to jest... O, dostali jakieś sankcje. No i oni dostali sankcje, a Dworczyk pewnie stwierdził razem z Dudą, że y, nie mamy tyle pieniędzy, żeby się poddawać sankcjom, więc trzeba jakoś naprostować wszystkie te strefy wolne od L G B T, które i tak już w Unii Europejskiej o tym huczą.
Prawdziwość maili nie została potwierdzona, ale służby specjalne przyznają, że doszło do cyberataku. Służby specjalne podporządkowane PiS, a maile wszystkie, które wychodzą, są bardzo przychylne PiSowi, bo tutaj chodzi o to, że Dworczyk powiedział, napisał, że nie chce być tak agresywny względem L G B T.
No, w mailu napisał tak. Oczywiście rozumiem, że możemy na tym zyskać, jeśli będzie agresywny atak z drugiej strony, ale niestety na razie narracja jest taka, że to my jesteśmy agresywni i atakujemy Bogu ducha winnych L G B T-owców. Trzeba to zmienić, prezydent powinien to przeciąć i trochę metodą wyprowadzenia kozy zaproponować jakieś za- załagodzenia sporu, postawić się w roli arbitra, a najlepiej wypełnić realną treścią projekt, do którego się to, od którego się to zaczęło, a mianowicie kartę rodziny, dodał wiceszef M S Z. Bogu ducha winnych L G B T, L G B T-owców.
L G B T-owców.
L G B T-owców. Nie chce ci się nagrywać, to może nie nagrywajmy. Idź stąd. Sobie sama napiszę i sobie nagram. Zajmujesz czas tylko. Serio, idź sobie.
Co taka agresywna jesteś dla mnie jak Duda dla L G B T?
No bo wzdychasz, patrzysz się na mnie, nic nie masz do powiedzenia, to myślisz, że tutaj wszyscy przychodzą, żeby twoją twarz oglądać?
To nie jest tak?
Że jesteś taką gwiazdą, że myślisz, że co przyjdziesz, usiądziesz i co, jakieś wyświetlenia mi na, na kanale podbijesz?
No.
Nie, wcale tak nie jest.
Nie, strasznie mnie boli migdał, wiesz?
Ciężko mi się gada.
To na L cztery idź.
Mhm.
Skoro nie możesz pracować. Albo się zajmij robotą i rób coś.
To robię, słucham. Mów.
A ja nie potrzebuję, żebyś ty mnie słuchał. Możesz stąd iść, ja sobie napiszę scenariusz, nagram, będzie szybciej.
Muszę cię słuchać.
To właśnie mówię.
Już skończyłaś ten atak agresywny?
No nie, bo mnie denerwujesz. Tak, jasne, znowuż ja atak. No powiedz, że jeszcze marudzę.
No tak. Marudzisz.
No siedzisz jak wrzód na dupie i się, i się patrzysz i mrugasz do mnie. Nagrywasz ze mną czy nie?
No przecież nagrywamy cały czas. Rejestruje się tu, rejestruje się tu audio.
Ale ja ci tłumaczę, że nie potrzebuję ozdoby w formie ciebie.
Czemu kobiety świecą? Bo mężczyźni ręką. Wejdzie na TikToka jedenastego lipca.
Nie będziesz tu na tym kanale swojego TikToka promował, za to się płaci.
<laughs>
Nie za darmo. Przyjdzie, usiądzie, nic nie powie, reklamą swoją zarzuci i pójdzie.
Jesus Christ. Dawaj dalej, mów, bo się czepiasz jak...
Co dawaj dalej?
nie wiem.
No nie, bo ty siedzisz tu niepotrzebnie, nic nie robisz, nie, nawet nie mówisz nic.
No jak nic nie robię? No słucham cię.
I co mam czytać ci cały artykuł? To ja sobie przeczytam tam bez ciebie. Ty nawet nie masz zdania w tym temacie żadnego. Jesteś taki bezpłciowy.
Mam. Mam zdanie. Niezdefiniowane jeszcze. Muszę posłuchać, co masz do powiedzenia.
Niebinarny.
Niebinarne takie. Muszę posłuchać, co masz do powiedzenia. Posłuchaj, co ma do powiedzenia Dworczyk. Jak interpretuje to Onet i Gazeta Wyborcza. I wtedy dopiero sobie wyrobię zdanie. To nie może być tak.
To dlaczego się nie przygotowałeś do tego odcinka?
Przygotowałem.
No to co masz do powiedzenia na ten temat?
Właśnie w ten sposób, że jestem przygotowany na wyciąganie wniosków.
Że nic nie zrobiłeś. Siedziałeś i nie robiłeś nic od rana i ja się przygotowałam na przykład. I nie mam z kim o tym porozmawiać.
Piłem kawę. Jadłem kanapkę z bekonem i jajkiem.
Z boczkiem po polsku.
Było napisane bekon. No to był bekon.
To pewnie z angielskiej świni.
Bekon jest z innej części boczku. To jest taki konkretny jakiś kawałek boczku. To boczek to nie jest to samo.
Ja odróżniam inaczej bekon od boczku.
Jak?
Boczek to jest taki tłusty z cebulą,
No. Mm. A bekon?
a bekon to jest taki cienki, z...
Chrupiący. Przysmażony.
tak.
No. Można i tak. Ale czymś to się tam różni. Nie pamiętam czym.
Pewnie częścią ciała.
Bekon, a boczek. Patrz, jak się wpisuje bekon, to od razu to wyskakuje. Chyba że nas słuchał komputer, akurat wie. Bekon a boczek. Różnica. Bekon to odmiana mięsa wieprzowego, która pochodzi z górnej partii tuszy. Boczkiem natomiast nazywa się mięso z, z dolnej partii tuszy wieprzowej.
A nie z, z, a nie z, boczko, z, bo, z bocznej?
Dolnej.
A powinno być z bocznej, wtedy byłby boczek, a jaki ma sens mówienie, że to jest boczek, jak to jest dół?
No.
Dołek.
Może dolna partia bo, bo, bocznej części.
Albo duży bekon, mały boczek.
Cze, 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 co ja tam przeczytałem? Pa. Tłuściejszy? Mówi się tłuściejszy, a nie tłustszy albo bardziej tłustszy, tłusty?
Widzisz? A tyle razy mnie poprawiasz.
Tłusty.
Tłusty, tłuściejszy, najtłuściejszy.
Tu... Tłuściejszy. Tłustszy, tłuściejszy. Obcy język polski. ósmego czerwca dwa tysiące szesnastego.
Obie formy są poprawne.
Jak? Obie formy są...
Tłustszy i tłuściejszy.
Przecież tłuściejszy brzmi jak jakieś takie...
No, że taki tłuściejszy od poprzedniego.
No tłustszy brzmi tak e, bardziej elokwentnie.
No, bo nie powiesz gęsty i gęściejszy.
No właśnie, no.
Ale tam było wytłumaczone dlaczego, tylko przełączyłeś, bo ty oczywiście nawet nie patrzysz, co robisz dzisiaj.
Chcę przeczytać nową definicję, nie z dwa tysiące szesnastego. Na P W N wszedłem. Tłuściejszy. Tłustszy. Tłuściejszy. No jest, no.
A to jest woda ozonowana, dlatego ona jest taka... Wiesz...
Taka z ozonem.
Tak, czułam, że coś jest jakaś taka... Jaka fajna ulotka, nie?
Wyczuwalne cząsteczki ozonu.
Nie można wszędzie takich ulotek robić?
No.
Tyk, tyk. O. Zajebiste.
No w ogóle to jest ten, patrz, że, że tu są informacje o tym, co zawiera ta woda.
No.
Tak, nie wiem, czy to widać tu w ogóle.
Nie reklamuj. To jest miejsce na ich reklamę.
O, patrz, nawet celowo aparat rozmazuje od razu, żeby nie było widać.
Cenzura.
Tak, no i o to chodzi.
Od Sonego.
No. Butelka w stu procentach z recyklingu. To jakieś stare gówno już ktoś tego pił.
Chcesz orzeszka? Ignacy powiedział, że możemy zjeść.
A to jego. Tak?
Już zjadłeś połowę?
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale jak powiedział, że możemy zjeść, to akurat się klei, nie?
No to już zjadłeś to, co mogliśmy zjeść po pozwoleniu.
Może, no. Ale jakieś takie stare, to już leży chyba tak otwarte od długiego czasu, nie?
Nie wiem.
Jakieś takie suche. No. To nie są te pistacje, które w Biedrze można kupić.
No bo to, to są pistacje z...
Z sezamu.
Skąd? Składniki. dziewięćdziesiąt osiem orzechy pistacjowe prażone w skorupce. dwa procent sól. Produkt może zawierać orzeszki ziemne, inne orzechy, nasiona sezamu, gluten pszenny, yy, mleko, łącznie z laktozą nawet. Soję też może zawierać ten orzech. Wszystko może zawierać orzech.
No i kupcie sobie pistacje, a dostaniecie orzechy ziemne. Tak się robi biznes.
Yy, orzechy pistacjowe te pochodzą z U S A.
Rozłupujesz tą łupinę od pistacja, to orzech ziemny.
Z mlekiem.
Sezamem.
<laughs> I soją. <laughs> Wiesz co, bo te otwarte to wiadomo, że w środku jest pistacja, ale te zamknięte tam to już może być wszystko.
O. No tak.
Bo to są jeszcze...
Nie polecam.
To są jeszcze płody.
Jak e, kulki śniegu, nie? To są takie płody tego, bałwana.
Mhm. No, dlatego strzelają, tak?
Płatki śniegu to plemniki. Plemniki bałwana.
Dlatego skrzypią pod nogami.
Nie, skrzypią pod nogami, bo, bo y, mamy twarde buciki.
No.
Dlatego się...
Kręgosłupy im rozrywacie płatką śniegu.
Tak? Ale już widzę taką animację, jakby tak zrobić, one tam...
Mhm.
Fajne, nie?
O, musimy zacząć robić animację w ogóle, bo dostajemy groźby od YouTube'a, że nam kanał do koryta zamkną, jak nie będziemy tam aktywni. Przejmą w ogóle, że mogą przejąć teraz kanał, jak nie jest aktywny.
No i co będą sami robić? Ciekawe, kto im zagra Frau Makrele.
Ciekawe, nie? Jak mają jakie, jakieś takie kanały, które do tej pory zdobywają turbo dużo wyświetleń, nie wiem, Wardęga na przykład. Przecież on nie ma aktywnego tego kanału S A Wardęga z prankami, tylko ale, ale cały czas ma tam wyświetleń ileś milionów miesięcznie. To są pranki takie uniwersalne, na całym świecie to oglądają. I on sobie z tego zarabia. Ma tam pasywny taki dochód, który, co, który przynosi mu hajs. I co, i teraz mogą mu przejąć kanał za to, że nie jest aktywny?
Nie no, tam było napisane, że jeśli z tego kanału ogląda jakieś inne filmy, to nie.
No, ale jeśli nie, no bo on ma drugi teraz, nie?
No ale no z drugiej strony, no jeśli on nie korzysta z tego kanału,
No to co, no, zrobił treści, które do tej pory mu zarabiają kasę, bo są na tyle fajne i przyjęły się i przyjmują się dalej na całym świecie. No to po co ma tam być aktywny? No on zrobił jakąś tam treść. Jak wydajesz film jeden, no to zarabiasz na prawach do niego przez cały czas, nie?
no ale jeśli się tam loguje, pewnie się loguje, żeby zobaczyć, ile zarobił. Chociażby.
No nie wiem.
Czy nie, czy w ciemno.
Może w ciemno, no po prostu dostaje przelew i już.
Niespodzianka. O, pies pająk zarobił tyle i tyle. Nie, no myślę, że zagląda. No, raczej statystyki chyba każdy sprawdza, czy to jeszcze ma jakiś sens, czy, czy, czy już będzie coraz gorzej.
A, a jak są takie ka- no tak możemy przypuszczać, ale co jeśli nie? No po prostu, no niekoniecznie on, ale jakieś inne kanały, które...
No to może po prostu porzucił kanał i nie chce.
Albo pomyśl sobie, że ten twórca Gangnam Style, ci psy, też by sobie tak zrobili, że już nie wchodzą, to dobra, to już przynosi nam kupę kasy, zarabiają z tego setki tysięcy złotych miesięcznie. No i sobie tak pomyślą, dobra, to już zostawiamy to. I nagle po dwóch latach okazuje się, że YouTube im przejmuje kanał, bo <laughs> byli nieaktywni.
No wiesz, no jeśli ktoś jest nieaktywny, no to równie dobrze mo- mo- można sobie pomyśleć, że jest nieaktywny i że jest to puste.
No stworzył coś, co przynosi wyświetlenia dalej. I umowa z YouTube'em była taka, że no okej, ja wam robię wyświetlenia, dzielimy się hajsem. Wy mi dajecie platformę, ja wam robię treści, które ludzie chcą oglądać.
No ale YouTube stwierdzi, że zmieni warunki umowy i ma do tego pra- ma do tego prawo.
No tak średnio.
No nie mów nic złego na YouTube'a.
A, sorry.
Weź się ogarnij.
Wszystko powinni zabrać. Jak chcą, to to jest słuszne.
Tak. Dlaczego mówisz źle? Nie mów, kurwa Maciek.
To prawda.
Wyrzucą nas, taki będzie finał. Zaraz. I po tym odcinku będzie demonetyzacja i trzy wyświetlenia, jeden komentarz, ty głupia pindo.
Mhm. Wyświetlenia trzy.
I koniec.
Tak. No, tak jest. Wracając do Dworczyka, już tak koń- kończąc.
O, Maciek się obudził.
<laughs>
No, w końcu wypowiedz się na temat y, tego Dworczyka. Proszę. Przeczytałam ci połowę artykułu o tym, że napisali, że L G B T są Bogu ducha winnymi ofiarami systemu Andrzeja Dudy. Yy, bo to chciałeś wiedzieć, o co chodzi. Ja już dawno powiedziałam o tym, że to jest ustawka i te maile wypływają sobie tylko dlatego, że pan Dworczyk razem z prezesem tego chcą, a nie dlatego, że ktoś się włamał.
Mhm.
Ruski szpieg. No. A co ty powiesz na ten temat?
Tak.
Ty oczywiście powiesz tak, Ania, masz rację, jak zawsze masz rację. No powiedz.
Kompletnie nie masz racji. To wszystko to są działania rosyjskiego wywiadu, co zostało potwierdzone przez polski wywiad.
O.
Wszystko stwierdzili na podstawie tego, że korzystali z Telegrama, a Telegram jest rosyjski, co wybitnie świadczy od razu o tym, że to na pewno nie były polskie służby, bo nie korzystały z polskiego systemu, takiego jak Telegram. Jeśli jeżdżą B M W rządowym, to znaczy, że to też jest niemiecki wywiad, bo nie jeżdżą polonezami. To na pewno nie byli nasi rządzący, to nie jest prowokacja, to jest oczywiste. A Rosja się teraz wypiera, bo są winni. Tłumaczy się tylko winny.
Ja to, ja to bym y, tę teorię szerzej rozciągnęła, że to jest atak światowy. To jest wojna światowa, ponieważ nie, nie mamy pewności, że ten, który pisał na tym rosyjskim telegramie, nie używał e, chińskiego telefonu
Tak. Mhm. Koreańskiego Samsunga.
z oprogramowaniem z U S A.
Mhm. Z Androidem. Od Google'a. To w...
Moim zdaniem to już jest, to już jest y, światowy spisek przeciwko Dworczykowi, bo wszyscy na świecie znają Dworczyka i wiedzą, jakim jest dobrym i szanowanym człowiekiem, że broni mniejszości w kraju, że broni zasad, moralności, on wszystkiego po prostu broni.
Mhm. Tak, a on nie chciał, żeby to wypłynęło.
On nie, bo on taki skromny człowiek to jest. Wiesz, to jest taki skromny człowiek, który on tam w ciszy, w cieniu Andrzeja Dudy, Jarosława Kaczyńskiego działał sobie na rzecz Polaków, na rzecz każdego Polaka, żeby mu było dobrze, a tu nagle takie rzeczy wypłynęły.
A ja ci pokażę coś jeszcze lepszego. O czym... Czego, czego, czego mogłaś nie zauważyć i media tego nie zauważyły.
No ja na pewno mogłam nie zauważyć, bo ja żyję w swojej bańce informacyjnej.
Popatrz. Będziesz w szoku, tak, że ja nie wiem, czy...
Że co, że Europa to jest kot, który rzuca sobie piłeczką, to wiem.
Patrz.
Jak połączymy sobie tutaj e, chiński, mm, Chin, z chińskiego Xiaomi mogli to robić, nie? Z rosyjskiego Telegramu i przez amerykański system operacyjny.
Taki trójkąt bermudzki ci wyjdzie, tak?
Proszę bardzo. A Polska jest w środku. Oko. Oko, trójkąt, Illuminati.
To tak byśmy musieli patrzeć. I to oko takie...
Bo to nie ma być oczywiste. To ma być właśnie takie, że wiesz, że nie każdy się domyśli.
Ale tak by było.
Tak jest, nie?
A to znaczy, że wszystkie inne kraje znajdujące się w trójkącie będą miały lipę, czy tylko my?
Niekoniecznie mamy lipę.
Znaczy, znaczy my nie mamy lipy, bo jak na razie wychodzi na to, że pan Dworczyk to jest wspaniałym, ciepłym człowiekiem, który dba o Polaków i najważniejsze dla niego są yy, właśnie to dobro społeczeństwa.
I Illuminaci to ujawnili.
On nawet nie przeklina w prywatnych mailach. On nawet nie, nie korzysta z jakichś dziwnych treści. Taki dobry człowiek, porządny. Nie tak jak ty. To by pierwsze, co wpadło do głowy, to pytanie, czy to co, to nie ujawnili, że ma y, konto na Pornhubie?
Nic tam w tych mailach nie ma. Nic, co by uderzało jakkolwiek w retorykę PiSu. Ani nie miał konta premium na Pornhubie, ani nie ściągał z chomika nielegalnych treści, na torrentach się nie logował, nie kupował na Allegro dziwnych rzeczy, nic. Nie ma tam niczego upokarzającego. A wszystko, co tam jest, to takie...
Mnie to martwiło, że nie przeklinali. Jak oni y, zawsze klą, jak się wyłapie ich jakieś tam y, taśmy ukryte, y, no to teraz nic nie, nic, a, ani jednego złego słowa.
No... Tak, dlatego to po prostu Illuminaci pomagają polskiemu rządowi. Co się po prostu klei i widać to na tym e, schemacie narysowanym przez ekspertów.
Bogu ducha winni L G B T. A może on w ogóle nie pisał tych maili i to opo- opozycja wypuszcza takie maile, że niby PiS broni L G B T, żeby ich wyborcy się na nich wkurzyli, którzy nie lubią L G B T. Może to lewica wypuszcza te maile. Fałszywe.
A nie Illuminati, czy Lewica to Illuminaci?
To też może być. Już teraz wszystko może być. Odkąd ziemia jest płaska, to już wierzę we wszystko.
No to co? Piszcie, co wy myślicie o mailach Dworczyka.
Przestaniesz walić w ten stół.
Czy wam się podobają, czy mogłyby być napisane bardziej schludnie, czy powinien się starać, żeby jakąś tam lepszą retorykę, może emotki właśnie, bo z emotek w ogóle nie korzystał.
Więcej emotek może. Dziwne.
No.
Każdy starszy człowiek korzysta z emotek i to nawet takiego nadmiaru emotek.
Mhm.
Pokaż mi starszą osobę w takim średnim, boże, starszym podeszłym wieku jak pan Dworczyk, która nie używa emotek.
Mhm.
Dlatego napiszcie, co sądzicie o tych mailach i kończymy ten podcast, bo jest nudny jak flaki z olejem.
Dobra, ja nie wiem, po co tu przyszedłeś. Tak przyszedłeś, tak nudno się zrobiło.
No.
Aftę ma. Się zęby myje.
Myślałem, że myślałem, że może myślałem, że może po raz pierwszy coś poprowadzisz, wiesz, sama tam wyjdziesz z inicjatywą i pociąg, pociągniesz to i wiesz, będzie ach, am, am, ambitnie, aktywnie, tak wiesz, no, tak z werwą, jak, jak ja, kiedy to robię.
Nie wkłada się brudnych palców do buzi. I brudnych rzeczy do buzi nie wkładaj. Znaczy, no, to znaczy, ja prowadzę sama, tylko wtedy nie jesteś tu potrzebny. Już możesz wyjść. To już twoje, to jest twoje ostatnia minuta przebywając tu o, i to ostatni podcast razem.
<clears throat> Ej, to się nagrywa? Nie, nagrywa się, no. To czemu nie ma tutaj tego stopu? Dobra, trzymajcie się ciepło. Na razie ja idę przebrać marynarkę i nagrywamy drugi.
Nie nagrywam już z tobą. A po co ty tą marynarkę tak przekładasz?
Żeby wyglądało, że jest inny dzień.
No ale ja jestem w tej samej bluzce zawsze. Oni doskonale...
No to niech wiedzą, że to ja się tylko przebieram.
Nie pasuje ta marynarka do tej koszuli zapiętej po same cycki.
Pasuje. Dlaczego ma nie pasować? Patrz.